Będziesz zbierać kwiaty, będziesz się uśmiechać, będziesz liczyć gwiazdy, będziesz na mnie czekać.
I ja, właśnie ja, będę twoją damą. I ja, tylko ja, będę twoją panią.
Będą ci grały skrzypce lipowe, będą śpiewały jarzębinowe drzewa, liście, ptaki wszystkie. Będę z tobą tańczyć, bajki opowiadać, słońce z pomarańczy w twoje dłonie składać.
I ja, właśnie ja, będę twoją damą. I ja, tylko ja, będę twoją panią.
Będą ci grały nocą sierpniową kwiaty strojone barwą słońca, będą śpiewały, śpiewały bez końca. Będziesz miała imię jak wiosenna róża, będziesz miała miłość jak jesienna burza.
I ja, właśnie ja, będę twoją damą. I ja, tylko ja, będę twoją panią.
Tarararaj, rararaj, raj, tararararaj, tararaj, raj, rararaj, raj, tararararaj.